Cześć wszystkim, witam Was ponownie na kanale i zapraszam Was dzisiaj na letnią edycję 7 dni 7 stylizacji. No to lecimy z tym poniedziałkiem. Na sobie mam kamizelkę beżową z Bershki. Ona jest z outletu Mix Match. Do niej dobrałam białe spodnie z Mango, które mam już chyba w swojej szafie od 5 sezonów. I co sezon mówię, że to jest już ich ostatni sezon, a nadal w nich chodzę. Na stopach klapki z Zary, torebka Chloe. Jeżeli chodzi o okulary, to Ray-Bany, a gdybyście poszukiwali najlepszej kawy w mieście, to aktualnie jest ona w Miejskiej, w takiej małej kawiarni na Narutowicza. Jak będziecie przy okazji, koniecznie wstąpcie. Ostatnio w Lublinie są ogromne upały, więc tutaj pójdziemy bardziej w taki dziewczęcy klimat. Ostatnio w Zarze wynalazłam bardzo ładną sukienkę, białą, może bardziej kremową, krótką, trochę w takim innym klimacie niż te, które do tej pory mam w szafie. Jest bardzo wygodna. Oczywiście biżuteria Apart, wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. I do tej sukienki dobrałam kapelusz. Ja wiem, że jest mnóstwo przeciwników, ale ja go uwielbiam. Jest naprawdę bardzo cute. Mi się podoba, jest z Primarka. Wszystkie moje najważniejsze rzeczy zapakowałam do siatki z... Boże, skąd ona jest? Chyba z Bonprix. I do tego najbrzydsze, ale za to najwygodniejsze sandały, czyli Birkenstocki. Jeżeli doskwierają Wam upały, to polecam Ice Coffee na spokojnej, przepyszna oraz najwygodniejszą i najpiękniejszą sukienkę od Nubes w wzór kwiatów. Ja w niej czuję się fantastycznie i ta sukienka otrzymała miano mojej ulubionej tego sezonu. Jest bardzo wygodna, lubię w niej chodzić, chodzę w niej też bardzo często. Do niej dobrałam naszą torebkę z poprzedniego sezonu, sandały Marcoshoes i LGS z najnowszej kolekcji. Dajcie znać, czy Wy w swojej szafie też macie taką ulubioną wakacyjną kieckę, a jeżeli chodzi o wyprzedaże, to ostatnio w Felicity upolowałam kilka perełeczek, które na pewno zobaczycie w tym odcinku. I tutaj już będziecie mogli zobaczyć moją wyprzedażową zdobycz, a jest to gorset z Zary. Kupiłam go chyba za około 40-50 zł. Jest przepiękny, robi efekt wow na wiele różnych okazji, do zestawienia na przykład z takimi krótkimi spodenkami, które tutaj widzicie. Wystarczy też dobrać odpowiednie buty. Ja mam tutaj sandałki z naszej kolekcji Marcoshoes oraz torebkę jamnik z też naszej kolekcji, ale tym razem Daag i LGS. To jest bardzo prosta stylówka, ale naprawdę efektowna.
Wiecie, że jestem ogromną fanką kompletów i tutaj mam kolejny od marki Aure. Ja w swojej szafie mam zestaw beżowy i tym razem zdecydowałam się na zielony. Jest on przepiękny, coś innego, soczysty kolor, fantastyczny materiał, bardzo wygodny, przewiewny, idealny na upały. I ja tutaj w folwarku Ruchenka właśnie w takim zestawie wystąpiłam. Biżuteria Apart, na nosie okulary Ray Ban oraz Birkenstocki. I tutaj możecie zobaczyć moją kolejną nowość, jest ona z Zary, jest to sukienka z najnowszej kolekcji, ma przepiękny materiał, super przewiewna, idealna na lato, ma przepiękny dekolt, bardzo ładnie zaznaczony biust i do niej dobrałam Birkenstocki i stylówka jest gotowa. I na sam koniec moja kolejna zdobycz z wyprzedaży, czyli bluzka ze Stradivariusa, którą połączyłam z białymi spodniami również ze Stradivariusa. O proszę bardzo, jaki wyszedł fajny komplet. Do tego klapki z Zary, nasza torebka Daag LGS i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajna stylówka typowo letnia, super kobieca. Fantastycznie się czuję w takim kolorze różu, czyli takim bardziej pastelowo zgaszonym. No, coś innego, coś nowego w mojej szafie, ale bardzo mi się podoba. Dajcie znać, która stylówka najbardziej Wam przypadła do gustu, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia już niebawem. Buźka, pa!